Sezon trzeci w Marvel Rivals już wystartował i jest naprawdę ogień. jedenastego lipca ruszył nowy sezon The Abyss Awakens. Do gry dołącza Phoenix Jean Grey, nowa postać z potężnymi mocami psionicznymi, nowa mapa Klyntar Celestial Husk, symbiotyczny koszmar. Battle Pass Power of the Phoenix pełen nagród i epickich skórek. Równolegle rusza event Milano Reaper Locks, a osiemnastego lipca gorąca premiera Summer Splash Party. Letnie skórki? Oficjalnie potwierdzeni bohaterowie to Psylocke, Thor, Loki i Luna Snow. Każdy z nich dostanie plażową skórkę, stroje kąpielowe, okulary przeciwsłoneczne i wakacyjny klimat. Dodatkowo nowa linia Phoenix Force, Magik stylówka rodem z Limbo, Black Panther płonący panterowy styl i w tle grafiki tej serii widać też Widow. Możliwe, że też i ona dostanie własny Phoenix Force skin. Rewolucja w systemie misji, koniec Daily Mission, tokeny teraz z innych zadań. Cotygodniowe misje przychodzą w połowie sezonu, ósmego sierpnia. Misje sezonowe są aktywowane od samego początku. A ósmego sierpnia nowy Duelista Blade, a wraz z nim nowe team-upy oraz lepsze statystyki meczowe. Ciekawostka, Marvel Rivals będzie teraz wypuszczać nowego bohatera co miesiąc, a sezon tylko trwa dwa miesiące. To jedno z najszybszych temp aktualizacji w grach P V P. Zostaw suba i komentarz, który skin letni zgarniasz jako pierwszy. Loki, Luna, Psylocke czy może Thor. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.